I siup. Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny odcinek z Hydroneera. Tak, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się farmą. Kolejny odcinek z farmy, wszyscy się cieszą, cały weekend były komentarze, gdzie HYDRONEER, gdzie HYDRONEER, Plaga, co jest grane? A ja po prostu odpoczywałem sobie w weekend standardowo, <clears throat> no. A dzisiaj macie nowy odcinek, w opisie macie też link do G dwa A, gdzie możecie znaleźć gry w dobrych cenach, polecam, sprawdźcie sobie. E, co się stało na mojej farmie? Niewiele, poza tym, że mam bardzo dużo już warzyw i od, <coughs> odkryłem wagę, o której pisaliście. Ktoś mi napisał, że daję za dużo warzyw do zupy, powinienem kupić sobie wagę i ona mi będzie mówiła wtedy mniej więcej ile czego i tak dalej. Problem w tym, że waga podaje wartość przedmiotów, a nie ich wagę, a do zupy trzeba mieć wagę, a nie wartość. A wagę wyświetla dopiero jak się weźmie talerz zupy do ręki. Sensownie to nie jest rozwiązane, no ale tak działa. W każdym razie jestem przekonany już teraz i wiem na pewno, że zupy robiłem za gęste. To znaczy na przykład zupę, która wymaga dziesięć marchewki, jak ja ją później sprawdziłem, to się okazało, że ma piętnaście marchewki. I widać to bez uży- używania wagi. Wagą można sobie trochę pomóc, ale nadal nie jest to jakieś takie mi, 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 nie za wiele to daje, bo tu podaje wartość w pieniądzach, wychodzi na to, a nie wagę taką, którą potrzebuje nasz ziomek, z tego co ja zauważyłem, o ile dobrze to rozkminiam. Dobrze, jedziemy po zlecenia. Więcej zleceń potrzebujemy, żeby nagotować zupy i zarobić pieniążki. No, tak, tak będziemy robić. I już całkiem sporo mam tych pieniędzy, bo jakby nie patrzeć, to trochę tych zup dostarczyłem. Całkiem sporo nawet, ale, ale jeszcze niewystarczająco, żeby mieć tego sprinklera, który jest ultra mega drogi. E, Pisał też ktoś, że wystarczy, że będę do, do mapy zaglądał i będę miał wszystkie wtedy zlecenia. Podobno. I tak, widziałem, że coś takiego jest, bo nawet pisali o tym deweloperzy, ale ja z tego w ogóle nie korzystam. O, są wszystkie trzy w mieście i na Ice Helmie jeszcze jeden. Aha, czyli one się jakby aktualizują, gdzie są aktywne. Akurat fajne. Ale w sumie niepotrzebne mi tutaj ze sobą tego wozić. Jadę do miasteczka. Pojadę do miasteczka, tak, to chodzi o to miasteczko i tam są trzy zlecenia. Wezmę te wszystkie trzy i będzie cacy. Tylko jeszcze dobrze, jakbym kupił talerz z, na zupę. Yy, a nie wiem, czy mnie stać w sumie. Ale może, bo sprzedałem dzisiaj jedną zupę. Pojadę na skróty. Ktoś mi mówił, żebym skakał więcej do rzeki. Mogę. Teraz jest jakby a, a autopionowanie pojazdu, mam wrażenie, włączone. Już się te pojazdy tyle nie wywracają, co kiedyś. Yy, na pewno. No, jak słyszycie, ja mówię trochę przez nos, ale to dlatego, że mi troszkę choróbsko znowu łapie. Ale takie ten, takie losy rodzica. Dzieciaki chorują, to ja też trochę choruję.
Hey there, I sure am hungry.
Yy, dzień dobry. Cholera, nie mam czegoś takiego.
Dzień dobry.
I sure am hungry.
O, to, to mam. I to dużo pieniędzy da, dwieście trzy, fajnie. E, nie miałeś skoczyć, miałeś tylko to zostawić, ale dziękuję. A ty?
I sure am hungry.
O Boniu, też chcę coś innego. Dobra, wiecie, wiecie co to znaczy. Ja muszę te nowe warzywa wziąć. Muszę tą, tą rzodkiewkę i ten jakby czosnek, bo inaczej to nie da rady. Tyle zleceń mi przepada, że szok. E, to nie tędy. To nie tędy do końca. To tutaj w prawo. Więc idziemy na farmę, zobaczymy ile to kosztuje i może rzeczywiście kupię e, kolejne warzywka i będę je sadził, bo inaczej to będzie mi mijało bardzo dużo zleceń, a tego bym nie chciał, bo to takie bez sensu jest. Trzeba się położyć spać, żeby one się pojawiły nowe. Oj, tu jest ziomek ze zleceniem. Ciekawe co on ma.
Fetch me some scran.
O, to też mogę zrobić, dobra. Nie ma tak źle. Nie ma tak źle właściwie, bo mam dwa zlecenia, ale mógłbym mieć cztery. To nie to, nie to, tylko tu. Dobra, dzień dobry. Dzień dobry, chciałbym kupić.
Looking for summat?
Potrzebuję to, bo to mnie już pytają. I to, bo to też mnie już pytają. Jejku, jak to jest drogie. Serio? Ile? dwieście dziewięćdziesiąt i czterysta trzydzieści. Przecież ja całe pieniądze na to wydam. No ale tak chyba trzeba grać. No, autentycznie. Wszystkie tokeny praktycznie na to wywalę. O bońku. O bońku.
Take a look at my goods.
O bońku. Zrobię to dla nauki, no. Zrobię to dla rozwoju. Widocznie te sprinklery to jest na kiedyś. To, to się nie robi tego tak szybko. Nie ma co odkładać. Jak tu tyle zleceń już jest na nowym, to trzeba brać nowe. Dobra, dobra. Mamy zlecenia, hodujemy warzywa. Ten jedno, jednoczosnkowe zlecenie można wziąć, bo je będę w stanie zrobić. Te drugie, co tam wymaga kilka rzodkiewek, to raczej średnio, bo zanim ja będę miał kilka rzodkiewek, to trochę czasu minie. W sumie to też nie ma sensu, bo będę rozmnażał wszystkie te rośliny. W sensie przerabiał na ziarna wszystkie, wszystkie. Tylko te słabe zlecenia będę sprzedawał, a resztę będę hodował póki co pod ziarenka. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, ciekawe ile one rosną, czy rosną dłużej, czy nie. Ale, ale rozwijamy się. Nowe rośliny to, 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 to rozwój na farmie. I na pewno się wszyscy ucieszycie, że o, nowe rośliny, wow. Strasznie drogie, jak pieron. I już wszystko wyschło. Widzicie? Przez co ja muszę przechodzić tutaj? Ile tu trzeba pracy włożyć, żeby to chciało grać i huczeć? E, dobra. Cyk. Bardzo dużo zasadziłem. Cyk. I tu jedno. I to będzie to drugie. I teraz trzeba podlać i gotować zupki. I pokażę wam, o co chodzi z tym ważeniem mniej więcej. Yy, głupie to jest. Naprawdę, naprawdę nie pomyśleli. Powinni zrobić osobną wagę, która waży warzywa tak jak trzeba i podaje ich wartość, która jest później potrzebna do zlecenia, a nie, że podaje ich wartość cenową, która jest w sklepie. Yy, nie ma to sensu, w niczym nie pomaga praktycznie.
Chyba że chcesz je sprzedawać za zwykłe pieniądze. A tego raczej nikt nie robi, no bo cała, cała ekonomia farmingu opiera się na tokeny farmerskie, a tokeny farmerskie dostaje się za zlecenia. No to po co mi taka waga, która w tym nie pomaga? A, mogli zrobić osobną wagę pod warzywa, osobną pod wartości. I to by miało ręce i nogi, tak mówię ja. Plax, plax. Dziękuję. Dobra, ponarzekałem, możemy napierdzielać. E, zlecenie. dziewięć pokrojonych pomidorów. Już wam pokażę, o co chodzi mniej więcej. Taki pomidor, taki duży, on jest warty osiem. On nie waży osiem, <laughs> on jest warty osiem, już to sprawdzałem. A ten na przykład to jest warty sześć, bo jest trochę mniejszy, ale waży troszkę, troszkę mniej. Yy, wiecie, o co chodzi. Yy, nadal, nadal jak potrzebuję yy, dziewięć pomidorów, to tak mniej więcej z siedmiu to już to zrobię prawdopodobnie. Ale najlepsze jest to, że dowiem się do, do, dopiero jak wrzucę to do zupy, co jest w ogóle już bez sensu, bo zupy się nie da później rozlać i podzielić. Co ja nie wiem jak, nie, nie mam pojęcia, jak się to robi. No więc y, najbezpieczniej to i tak pokroić dziewięć pomidorów. Do tego się to sprowadza mniej więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I one się tu zrobią i będzie git, nie? No. I będzie git, i będzie git. Cyk, pyk. Fajnie. I będę miał tą zupę, co potrzebuję. Jeszcze będę musiał ją zawieźć gdzieś tam. Pieron wie gdzie. E, dobra, zajmę się tą drugą zupą. E, trzynaście pomidorów i dziewięć marchewek. Wow. Wow, wow, wow. E, dziewięć marchewek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Myślę, że osiem wystarczy bez problemu. Tak. I tutaj trzynaście pomidorów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście wystarczy bez problemu. Raczej. Czemu on tym rzucił tak wysoko? Jak nie wystarczy, to się wkurzę, bo nie będzie się dało dolać do tego. Tak zauważyłem, że zupy do zupy nie da się dolać. Nie da się jej zakęścić później. Więc generalnie jak źle wyważycie zupę, z tego co ja rozumiem, to już jesteście, jakby to powiedzieć, do tyłu bardzo. Dobra, to jest ta zupa, jedna. Eee, cyk, żebym trafił. To jest ta mniejsza z samych pomidorów, ale to widać, że jest z samych pomidorów, więc luz. A to będzie ta większa z kilku rzeczy, a nie tylko z pomidorów. Na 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 na. Na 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 na. Cyk. A ja tam miałem trochę marchewki pokrojone, to mogłem z tego skorzystać, ale już nie skorzystałem, więc lipa. Ojejku. Ojejku. O, to się chyba zalicza. Zobaczymy. Zaraz się dowiemy. Najwyżej zrobi z samych pomidorów i będzie problematycznie. A, problemy, to lubię.
Ta, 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 ta. Możemy popatrzeć, jak się robi co najwyżej. Później zastawić wodę, żeby było szybciej na przyszłość. Też sztuczka od widzów kochanych moich. Zostawcie suba. <laughs> Dawaj zupę! Szybciej! Dawaj! Już! Nic z tego, w ogóle się nie słucha mnie ten garczek. Bez sensu. Normalnie garczki się powinny słuchać. Kucharza, a nie tak. Halo? Garczuń. To potężna zupa jest, dlatego tyle schodzi. No i się zrobiło? Zrobiło jak trzeba. Dobra, git. Tyk. Fajnie, to jest ta druga zupa. E, I tak, jak dacie złą zupę, to on wam ją zwróci całą, więc nie ma się co martwić, że się pomylicie i ktoś to zje i, i zmarnujecie zupę. Jak mu dacie złą zupę, to on wam ją dosłownie wyrzuci z powrotem. Ja w sumie nie potrzebuję tych zleceń, jadę. Więc pełny chill, pełny chill. A, wody sobie nie, nie wlałem. Wody sobie nie wlałem do gara, więc niech się gotuje, wtedy szybciej się zrobi kolejną zupę. I będzie spoko, będzie w porządku bardzo. Jedziemy ze zleceniem, dużo pieniędzy zarobię dodatkowych, ale i tak wszystko prawie wydałem na nowe warzywa i nowe warzywa. Mega drogie, ale wreszcie będę miał ich troszeczkę. Więc jakoś się to ruszy, no. Jakoś się to ruszy i też będą mi płacić dużo więcej z nowych warzyw, więc może to git, może to dobra decyzja. Widziałem, że w komentarzach byliście mocno podzieleni w tej kwestii, ale
Fetch me some scran.
co zrobisz, nic nie zrobisz, trudne decyzje, to moja specjalność, poproszę dwieście trzy dolce.
Thank you.
Super. Całkiem sporo mi tego dał, nie powiem. Bierze się. I tu mam jeszcze trochę. I już mam pięćset siedemdziesiąt dziewięć. A to dopiero pierwsze zlecenie. No. Drugie było tu, czy to było tam dalej? To było chyba tam dalej, co?
Could do with some scrap.
A, to było tam dalej. Tutaj były oba te dziwne. Eee, dobra. Wylądowała. Więc jedziemy do tamtego ziomeczka. I gituwa. Czy mógłbym pojechać na skróty przez tą górę, czy raczej by się nie udało? Sprawdźmy to. Aha, ja, y, a, y, a, myk. O! Można sterować w locie! Tak jak w G T A. <laughs> Też, w lewo, w prawo przynajmniej. Dzień dobry panu, dzień dobry, zupę przywiozłem. Witam. Proszę.
I sure am hungry.
Dobra będzie? Dobra.
That's a reet gredly broth, that is.
No i super, że smakuje. Widzicie? Troszeczkę oszczędziłem na warzywach, bo im dałem teoretycznie troszeczkę mniej. W sensie troszeczkę mniej warzyw pokroiłem, a nadal wystarczyło. No, ale ten system jest naprawdę, naprawdę jakiś taki niewygodny. Chyba że ja nie do końca to rozumiem dobrze, ale z tego co widzę, to jest naprawdę niewygodnie. Jakoś to tak nie, nie przemyśleli chyba do końca. Jeszcze może, może wprowadzą jakąś drugą wagę, która będzie sprawdzała wartość zupy i może dadzą możliwość dzielenia zupy również, bo tak jak materiały na zupę można podzielić, to tak samej zupy już chyba się nie da. No ja nie, nie dowiedziałem się jak. No chyba, że się przelewa do innego, innego tego, do innej michy.
I połączyć zupy też ciężko. Jakby wlać z gara do, do michy, która już jest y, zupą, to się nie da. No, nie da się. I to jest y, smutne, bo, bo chciałoby się dolać do jakiejś zupy za małej, żeby była większa i ją sprzedać, a się nie da wtedy. Trzeba ją sprzedać w sklepie i dostać jakieś grosze. No. I nie dostaje się tokenów, tylko zwykłe pieniądze za zupę w sklepie, więc lipa. Zarobkowo pewnie kiedyś się opłaca, ale tak. Pod rozwijanie to nie. Dobra, cyk, myk, myk i myk. Marchewki prawie gotowe, więc jak się prześpię, to pewnie będę miał zbiory na marchewach. Już dwie widzę, że są gotowe, ale ja już się tak nauczyłem, że zbieram je jak wszystkie są gotowe, a nie jak część jest gotowa. To też podleję tak o, na odczep się i idę w kimę, bo już się robi późno. Tak. Cacy. Bardzo ładnie, bardzo spoko. Hopsi, hopsi. Wstawaj, farmerze. Mamy miasteczko do wykarmienia. Tak mówią. Okej. Marchewy? E, jeszcze nie wszystkie. Pomidory niedługo będą rosły pewnie, bo ten jest już taki duży krzaczek. Więc jedziemy po zlecenia. Zobaczymy, gdzie się pojawiły najpierw. Oczywiście. E, pojawiły się w miasteczku dwa. Jeden na górze, jeden gdzieś tam na dole w miasteczku. E. To te miasteczkowe postaram się ogarnąć. Tego na Ice Helma to mi się nie chce jeździć. Zdecydowanie mi się nie chce, trochę to daleko. No. Zobaczymy, jakie zlecenia dadzą. Byle to były te proste. Jak nie będą, to lipa. To trochę jesteśmy do tyłu, wiadomka. Wtedy. Papararo, papararo, papararararara, ta da da. E? Gdzie jesteście? Ziomki ze zleceniami. Where are you? No i chyba się... O, jest tam jeden. Dobry. Co pan sobie życzy?
Could do with some scran.
Ojejku, czemu takie słabe to zlecenie? A czterdzieści żetonów tylko. Ale lipa. I drugi gdzieś był obok. No, ale gdzie? Nie wiadomo tego. Mniej więcej wiem, ale tak do końca to nie. Że tu jest jeden też. Tak po mapie wyglądało, jakby gdzieś tu był też jeden taki oddalony. Ciężko czasem jest, ciężko. Jakby woził mapę ze sobą, to byłoby pewnie łatwiej. <laughs> Ale nie wożę oczywiście. I tu był ten jeden ziomek? Ale tu nikogo nie ma. A ja nikogo tu nie widzę. E. Może w tej wiosce był.
Tu też ziomka żadnego nie widzę. Sklep tutaj jest, ale sprzedawcy nie ma. Dziwne. Yy, też jest coś w tym, że oni się poruszają. Więc czasem chłop ze zleceniem sobie gdzieś po prostu pójdzie. I go ciężko znaleźć. Pewnie na mapie go widać, tak się aktualizuje. Ale trochę czasu minęło, odkąd ja tu przyjechałem, a patrzyłem i może być tak, że on jest gdzie indziej. Albo gdzieś jest schowany. Pieron wie. Nie jest to takie łatwe. Trochę jest to mozolna praca, nie powiem. Jak chodzi o te robienie zleceń. Ale jak ruszą mi te kolejne warzywa, to trochę będzie z górki. Podejrzewam, że zaraz będą gotowe i będę mógł je rozsadzić i będę ich miał coraz więcej, a wtedy zaczną się też lepsze pieniądze. E, wychodzi na to. No. Bo te nowe warzywa były ultra drogie. Biorąc pod uwagę to, że za farmerskie się płaci, znaczy farmerskimi się za nie płaci, to naprawdę są ultra, ultra drogie. Dobra, cyk. Pięć pokrojonych pomidorów. No. Pa, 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 pa. Ty, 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 ty. O, pomidory mam gotowe. Raz, dwa, trzy, cztery. Wezmę pięć dla pewności, bo może cztery by starczyło, a może nie. Nie wiadomo tego. Dobra. Gotowe. E, wziąłem garczek, wziąłem. Okay. No i gotowe. Szybciutko poszło bardzo. Teraz tylko temu ziomkowi oddać zupę i jakiś tam pieniądz wpadnie. Ale najpierw sobie ogarnę y, warzywka moje. Ojejku. Weź nie spadaj, co? Super. Kozaczek. Y, to. I cyk, myk. To już zdążyło wyschnąć. <clears throat> Niektóre niewdzięczne krzaki dają tylko jedno warzywko. To jest troszkę irytujące, bo się dostaje z nich jedno ziarno tylko. Trochę to hamuje cały rozwój. Niestety, ale czasem tak bywa. No, dobra, git. Pyk, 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 wyczyścić pole. Tak. Tu. Teraz ziarenka. Trochę tego jest, jak się nie ma pojazdu, to troszeczkę, troszeczkę z tym schodzi. Ale później jak się ma ten traktorek, no to jest dużo fajniej. Eee, cztery, pięć. Jeszcze trzeba wrzucić ze dwie marchewy. Oj, nie trafiłem. Marchewą. Okej. Pyk, załatwione. Teraz pomodores. A z pomidorami jest gorzej, bo dużo dalej je trzymam i nie jestem w stanie ich dosięgnąć z góry. Więc muszę tak robić. Hop, hop. O, pomidorowe jedno tu jest. I tam jest drugie. Więc może ich tak dużo nie będę musiał wrzucać nawet. Trzy. Wrzucę cztery i powinno styknąć już. Cyk. I myk. I cyk.
Dobra. Pyk. Siup. Bardzo fajnie. Bardzo spoko. Super cacy. Kozaczek. Możemy jechać z zupą. Pyk. Dawaj, dawaj, ziomek. Dasz radę. Git. Może po drodze znajdę jeszcze jakieś zlecenie w tym miasteczku dziwnym. Może. Ale może być ciężko też. Wow! Ale wyrwał strzała. Mam wrażenie, że z tego kłada najmocniej ich wyrzuca. Nie wiem czemu. Jest to najmniejszy pojazd, a najmocniej ich wywala. Może jest najszybszy? Ciężko powiedzieć w sumie. Tu był ziomeczek. Dzień dobry panu. Przywiozłem smaczną zupę cebulowo-pomidorową.
I sure am hungry.
Proszę. Tak naprawdę tylko pomidor jest.
Thank you.
Kłamie, żeby lepiej mu smakowało. Dzień dobry. Pyk. Dobra, hajs się zgadza. Wszystko cacy. Ach. Chociaż jestem w plecy. Tak, tyle pieniędzy jestem dzisiaj w plecy, że szok. A miał być rozwój pełną gębą, no. Nie ma rozwoju. Jadę na Ice Helma. To jest jedyne zlecenie, które wiem na pewno gdzie jest. Tamtych pozostałych dwóch nie bardzo i mogę znaleźć. To tędy się jedzie na Ice Helma do góry. Tak, Ice Helm się to nazywało? Ten kład całkiem nieźle ciśnie pod górki. Nie zatrzymuje się tak jak te duże pojazdy. Po prostu jedzie pod górę ładnie. No. Eee, eee? Nie mówcie, że on jest w środku gdzieś. Jak jest w środku, to ja tam nie wchodzę po to zlecenie. Nie ma szans nawet. Autentycznie. Nie, no przecież nie będę windą jechał, żeby zlecenie odebrać głupie. A później nosić miskę i, i wodę, znaczy i te, i pieniądze. Nie, no nie żartujcie nawet. Co jest po tej stronie? Wow. A tu jeszcze nigdy nie byłem. A, tu jest ta działeczka. Serio? Nie, no po zlecenie do kopalni wjeżdżać? To jest bezsens, oficjalnie. Ciekawe, czy da się tu sadzić warzywa. Pewnie się da. Pewnie system tego nie rozróżnia, czy to jest zamrożona ziemia, czy zwykła. Po prostu jest ziemia. Okej. Może nie utknę? Może? Ale napełni mi się wodą? Powinno się napełnić. Nie napełniło się, bez sensu. Uuu. Ale lot? Było nieźle. No woda mi się kończy. Autentiko mi się woda kończy. Nie napełniła się tam, mimo tego, że utopiłem pojazd. No. Mhm. Cyk.
Ty, ty, ry, ry, ry. No! Czemu? Czemu mi to robisz? <laughs> Nie no. Dzisiaj, dzisiaj jest ciężko. To jest trudny dzień w byciu farmerem. Naprawdę trudny dzień w byciu farmerem. Ale coś tam zarobiłem i mam nowe rośliny. Mam nadzieję, że wyrosły. Zaraz zobaczymy. Może już są git, może już są w pożądalu. Może zaraz zacznę ziarna z nich robić i się okaże, jak wiele rozwinąłem swoją farmę. Pewnie w ogóle. Spoiler alert. Pewnie dostanę po jednym ziarenku. O ile w ogóle coś dostanę. O, nic na razie nie dostanę. A, podlać je trzeba. Tak. To na pewno. Pyk, proszę. Pyk, proszę. Nic to nie dało. Nic to nie dało kompletnie to podlanie. No. Nawet nie zmieniły koloru. No, to przekonamy się dopiero później, co z nich wyrośnie. Tu już nie jest daleko. Cebulka ładnie wygląda. Myślę, że to będzie tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanko oczywiście. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, pa, pa, pa. Hej, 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 jo, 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 jo.